Cześć, siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale z League of Legends. Jest ze mną Mechu.
Siema.
No i gramy tak, ja na topa, Mechu na mida. Teemo i Talon na bota. A Malphite na dżunglę.
No, Teemo i Talon na bocie, no to fajne połączenie, muszę przyznać.
A ja solo top.
<laughs> To jeszcze lepiej.
Nie dla mnie. A ja mam tutaj w ogóle dźwięk z gry wyłączony.
Problem?
Nie.
O kurde, ten Ekko ma dobre runki. 47 AP.
No.
Dobrze, ja mam full runki pod AD.
Nie lubię być na solo topie.
Ale tak tylko się gra.
Wiem, ale nie lubię tego. Ja lubię ramy. Wszyscy idą na jeden. I to lubię. Nasus na topie.
Serio, typek chce od razu paść?
No. Może snobem.
Nie no.
Może snobem i nie umie grać.
Kurde, jak ucieka od tego.
Spierdalaj. Jeśli będę lamił, to sorry, ale do nie grałem w LoL'a. Zwłaszcza solo topa. Już pod wieżą muszę się cofać.
Już mi będą puszować wieżę.
Dobra, czas na wardy. Farm. Farmienie polega na dobijaniu mobków.
Jakbym nie wiedział.
Co, zaraz ci mogę iść zgangować, tylko go zabiję.
Zresztą tutaj Malafit przyszedł.
A no to. Tylko chyba mu nie pomogłeś. O kurde. Siema stara. I co? Koniec ganga?
Tak.
To nice gang, kurde.
No Jezu. Pieprzone piąte levele.
Dajcie mi ultę, to już po nim, kurde madzi. Jeżeli chcesz pomocy, to mów, zaraz wbiję.
Tak masz czas, pobijaj.
No, Nasus idzie do mnie, to właściwie.
Nasus idzie do ciebie.
To nie mam daleko.
Chyba będę teraz sam solo. Bo generalnie na 30 levela nie będzie.
Serio sflashował? Co jest?
Co?
Ej, jak on uciekł od tego wiatru, że ulty nie mogłem uciec?
Nie wiem.
Takie pytanko. Ari farm, proszę cię.
Ja?
Farma to jest najważniejsza w grze.
A co ja robię, Jezu?
68 AP już ma. A to dzik.
Na co się cofa?
Już chciałem go rozwalić, ale myślę sobie, kurde nie no, chyba to nie będzie dobry pomysł tak na sam początek. Że lagi mam. A on chce paść. O nie! Kurde. Nie, nie widziałeś tego.
Nasus ma za mną easy.
Próbuj się nie fidować. Znaczy go nie fidować.
Jeszcze ani razu nie padłem.
Wiesz co, mogę iść właśnie teraz na topa.
No to chodź.
Tylko idę z respa, więc powolutku.
To jeszcze go tu poobijam.
Autoatakiem go. Kurde, mopki daleko są.
Kurde, kusi mnie... Ten, ulti mnie kusi.
Co, cię kusi?
Ulti.
Na bocie zaraz możesz użyć tam jak o kurde, on tutaj jest.
Brawo. Nie widziałeś, jak on idzie?
Dwóch tutaj jest. O, ja nie mogę, stary, musisz mi pomóc.
Idę. Cofaj się.
No to się wbijam. O kurde, nie mam ulti za 3 sekundy.
Jeszcze nie mam many! Spierdalaj.
I teraz ulta, dobra, już po nim.
No chyba czy nie.
Zabij go, zabij, zabij, twój kill. Nice. Kurde, masz, dobrze nam poszło.
Dobra, teraz będę puszował.
Zgadnij, od czego padłem.
Nie wiem.
Od golemka. Boże.
Dobra, trochę spuszczowałem wieżę. Prawie już padły.
A, Eko jest na bocie. Inna. To idę na bot.
Jak chcesz, to możesz do mnie przyjść.
Aktualnie jestem zajęty. O kurde, to jest trzech. Eko, wróć na mida. Czemu on tak farmi ciągle na to? Idzie.
Farmie mu się tak podoba.
I wrócił się. Nie wierzę.
No nie wierzę, nie wierzę, bo... Nie mam już many. Chłopie, już many nie mam.
Chodź tutaj na... Albo kurde, sam ich
Ja już nie mam czasu.
O nie. Co ten dzik zrobił? Kurde, widzę, że zaczynam filować. Nie, że z tym na razie farmię.
Stary, już nie mam HP.
Czyżby Eko nie uciekał? Darmowy kill? Please, please, nie uciekaj, nie uciekaj, jeszcze sekundę. Jest!
Ja już nie mam HP prawie.
Siema, stary.
Weź mi ktoś tu przyjść.
Nie trafiłem! No nie, no uciekł E! I powtarzam.
Dobra, to zmieniałem.
O, Malphite tutaj się nawala. Ej, rób SS.
O co to chodzi z tymi SS-ami?
Na G masz takie coś, lewy.
Aha. Nigdy nie wiedziałem, o co chodzi z tymi SS-ami.
Nie no, co on zrobił?
No kurde, mam 4-4, jaki żal.
Dobra, puszuję.
Uszy. Ej, pytanko, czemu ty nie kupiłeś sobie żadnego itemu?
Dobra.
Ty byłeś chociaż raz w bazie?
Nie.
Serio?
Teraz dopiero idę.
To słabo.
Jak chcesz, to możesz przyjść do mnie.
Nie, tam. Po co? Jak ciebie tam nie ma.
Zaraz będę.
Malphite, zobacz jak walczy. Balony. Jeko idzie. No to ja też się dołączam. Siema stary. Dajcie, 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 dajcie. Nie uciekaj. Kruszyneczko. Dobra, armię. Zaraz mogę wbić na topę jak też.
No to chodź. Nie pytaj się, tylko chodź.
Dobra. No jeszcze poczekaj chwilę. Dobra, teraz już ci mówię, wbijam, wbijaj się w niego, atakuj go już.
No.
Możesz uciekać. Nie padnij.
Easy.
O, Eko, siema.
O, dalej mi brakuje.
Gdzie on uciekł?
Na tego idziemy?
Mam go.
Co?
No, możemy iść. No kurde, walony, stunuję i nic nie robię innego.
No już zaczęli beze mnie. Dobra, jestem.
Na Lucjana chodź.
Wszyscy tam idą.
O kurde, M miałem użyć najpierw, a nie.
Nie teraz, aha, nie.
Ale dobra, odwierzy, bo to mniejsza z tym, dostaje kasę.
Myślałem, że teraz splashować.
Właśnie, chodźcie puszować.
Nie da.
To nic nie zrobi.
Ja w nie wycelowałem.
I ta nidalka sporowali.
Bo jak się wybudowało pod tą, pod jungle.
I idzie eko.
Nasus.
O kurde.
Klep, klep, klep.
Ja nie mogę. Wiesz, że masz ulty. A, dobra. Nie mówiłem.
Miałem.
Wiesz co, mogłeś pierwsze kupić? Ostrze nieskończoności, ale teraz już mniejsza z tym.
Teraz tylko statyka.
Czy ja wiem.
Dobra, się hajsu. To gdzie, na bota czy na mida?
A co, nie wiem, idź gdzie chcesz.
Idę pomóc Teemo.
No idzie. O jebany. O kurde, biegnie. Już trzech chciał we mnie wbijać, widziałeś? Mida pusznęli.
No.
Chodź na mida, chodź na mida, chodź na mida.
Być może to wygramy.
Jesteście na micie?
Ja jestem.
O, to kurde, nie zauważyłem, sorry.
Kurwa, jeszcze nocy.
O, ulti już.
Jeszcze nie mam chyba ten many.
Wiecie, że możemy ich rozwalić.
Nie.
Nie, jak to Malphite już się wbija.
Wiem. Ten Tadek nie wie, kogo bić.
O kurde. Fokusowali mnie. Pierwszego zawsze bij Luciana, okej?
Idą na Barona?
Nie no, co ty w tej minucie, nie. Baron jest dopiero od 40 sekund, więc... Zawsze bij pierwszego Luciana na początek. Wbijaj się po prostu w niego.
Wow! Go on.
Jak to nie trafiłem? Tutaj gdzieś był Nasus.
Był, ale się znał.
A to zaraz Dragon będzie.
Chodź na mida. Czy nie?
Nie, Dragon zaraz. No.
Jest.
Pokażę ci coś fajnego. I teraz nas nie bije. A.
Coś się zrobił.
No, tarczę mu powietrzną postawiłem. Dobra, idziemy do Timosa. Wszyscy. I wbijaj pierwszego Luciana, zawsze pod pierwszego Luciana. O kurde.
No ja nie mogę, jak on DMG robi. Lucjana pierwszego bijcie.
Już nie mam HP. O kurwa.
Lucjan mnie kurde rozwala, fokusuje mnie. Zawsze bij pierwszego Lucjana. Pierdol innych i bij Lucjana.
Dobra, idę na topa.
Minionki ci puszną wieżę. Nie zdążysz. Ja idę na midzie pusznąć.
No nie. Ja raczej nie puszczam.
A, jednak nie.
Ale mam teraz farmę.
To masz teraz?
Farmę miałem.
No kurde, walony Lucjan. Spierdzielaj. Ile to ma ataku? O nie, wbijają we mnie.
Ty tam przytrzyma, ja... O kurwa.
Trzymaj ich.
Eko. Mogę być dobry.
No nie! Nilalka też sporo wali, <laughs> trzeba przyznać.
O, w mordę, nie! Kurwa ulti! No nie dałem rady.
Nie wierzę, że to przegramy.
Czemu przegramy? Możemy to wygrać.
No kurde, trudno jest. Ma 247 ataku.
Ja mam 157. 159.
Walony Lucjan, kurde. Ma dużo farmy, dużo killi. Będzie kierował nim grę, trzeba go tylko fokusować.
No.
No to też nie jest dobrze, jak jedna osoba się tylko w teamie nafiduje. Wbijam. O kurde.
Pomóc ci?
Przydałaby się.
Kurwa mać! Tutaj wszyscy przyszli.
Ja nie mogę, Lucjan, to jest koks. O nie. No kurde, uwalony.
Nie no, przegramy to, jak Lucian będzie tak, kurde, wszystko zabijał.
O kurwa, nie.
Czekaj. Zobacz, jak nas pusznęli, a my jedną wieżę rozwaliliśmy.
No.
I dwie prawie. Zabijcie Luciana, kurwy. Lucian i Nidalka. Oni ogarniają tak mocno.
Podczas nagrywania mam 35 FPS.
Ja mam normalnie po 80, a teraz jakoś 40 mi się zrobiło. Nie ogarniam, o co chodzi.
Ja mają 100. 105. Ale pięknie.
Ale akcja! Stary, jakbym jeszcze Ekko dogonił, to...
Teamfight. Teamfighty.
Dogonię go. O nie. Dobra. On tu jest.
No ja pierdolę.
Jeszcze jedną wieżę spuszujemy. O kurde, stary, weź odejdź.
Możemy to wygrać.
Nie no, pewnie to wygramy. U nich tylko Lucian ogarnia. I już, cofajcie się. Cofajcie się, nie idźcie tam dalej, bo padniecie.
Fajne mam staty. Najgorsze. 2, 2, 12.
Co ty, dobrym supportem jesteś?
Chujowy.
Ach, mówiłem, uciekajcie i padli. Nidalka jest nafilowana i Lucian.
Przybywam.
Dobra. Tutaj skoczył? Chyba widziałem Nidalka, jak szła na blue.
Ja idę na tego, na bota.
A, bije tam. Siema. Co? Serio?
Pomóc wam?
Nie, uciekła mi Nidalka. I Dragona zabili, zarąbiście, kurde. Mają Dragona przerąbane. Najważniejszy jest pierwszy i ostatni Dragon. A oni takowego mają. No padł.
Bij Lucjana od razu. Jesteś takim ADC-kiem, można powiedzieć.
Zdrowie.
Dziękuję. Ona mi da.
Dobra, idę do was.
Ale przejdź tą stroną, żeby cię nie bili.
Dobra, spokojnie. O kurwa.
Ultet. Albo... Czekaj, bo u nich ktoś... Dobra, już nie. Uciekaj tam, gdzie bronić wieży. Bij ich.
No to próbuję ich bić, no.
Pułapki stawiaj wszystko. Ultę!
Już walnąłem. Kurwa, no.
O nie, no kurde, teraz nasz push, no nieźle. Nie no, nie poddajemy się. Ale ten grzyb był film.
Tutaj jestem Black for fun.
Patrz na Lucjana, kurde, jakie 320.
Malafit.
No nie, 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 nie puszujcie tej wieży.
Nie, już koniec.
Nie gadaj, że przegraliśmy.
Przegraliśmy. No, koniec. Dobra.
Ja nie mogę jeszcze dwóch rozwoju.
Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie ze mną zostać na dłużej, to subskrypcja.
Cześć.
Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.